Czy ten czas spędzony na tym zgrupowaniu w Szczyrku to był czas intensywnej pracy, czy raczej takiej lightowej, czy tak było trochę pół na pół?
Myślę, że stopniowo wchodziliśmy w te obciążenia. Zaczęliśmy spokojnie, natomiast teraz wrzuciliśmy ten drugi bieg i już po prostu pracujemy na sto procent.
Takim sprawdzianem oczywiście to jest sprawdzian towarzyski w Wałbrzychu z Czeszkami. To będzie już taka forma optymalna po tej pierwszej części zgrupowania, czy jednak ta druga część zgrupowania, która będzie od dwunastego lipca, dopiero będzie budować taką waszą prawdziwą dyspozycję siatkarską?
Ja myślę, że na każdym zgrupowaniu staramy się od razu zbudować naszą dyspozycję. Każda chce wrócić do swojej optymalnej formy. E, uważam, że te sparingi naprawdę są fajną opcją i fajnym sprawdzianem dla nas, e, żeby zobaczyć tak naprawdę, czego nam jeszcze brakuje, e, ewentualnie po prostu e, na następnym zgrupowaniu e, poprawić to wszystko. Mm, A myślę, że na następnym zgrupowaniu również będzie, będziemy dużo grać i zgrywać. Jesteśmy młodym zespołem, uważam, że nam potrzeba, potrzeba jest dużo grania i, i tyle.
A jak swoją dyspozycję z twojego punktu widzenia, jak ty czujesz, w jakiej jesteś dyspozycji w tej chwili?
Myślę, że jeszcze dużo mi brakuje do tej swojej takiej optymalnej formy, ale nie denerwuję się, staram się nie denerwować, bo wiem, że ciężko jest wrócić po takiej długiej przerwie, więc po prostu staram się jak mogę, wszystko robię na sto procent i, i po prostu jestem cierpliwa.